Full zestaw.
Ciasteczko. Jakie dobre. Idziemy na pociąg i jedziemy do Chełma.
Mhm. Mhm.
Pierwszy raz nie byłam jeszcze. Kawka jest dobra, spróbuj.
Legionowo is arriving on track three, platform two. Please stand away from the platform. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Warszawa Wschodnia, do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia jedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Wagony o numerach jeden, dwa, trzy zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach cztery.
Już idziemy do pociągu. Z kawką z McDonalda.
O, i obok Uznam.
Jak jest?
S K M?
Aha. O, jest pociąg już.
Uznam też jest.
Uznam tu?
Obok.
Kiedyś jechałam Uznamem. A to dawno było.
Pociąg Intercity Chełm do stacji Chełm przez piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście znajdują się w sektorze drugim.
Bo jednak nowy jest trzynasty. Myślałem, że będzie stary, a jednak nowy jest.
Wagon numer jedenaście znajduje się w sektorze trzecim.
Czternasty do trzynastego.
Przesyłkę i przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dwanaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia stoi na torze drugim przy peronie trzecim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc i dostępny wyłącznie dla osób.
Ostatnia jest pierwsza klasa.
O, bezprzedziałowa, taka stara. Stary bezprzedziałowy.
O, stara. A, taka.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Ekspres Intercity do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia jedzie z torem drugim przy peronie trzecim.
Prosimy zachować ostrożność.
Od razu powiem, yy, gdzie jedziemy. Jedziemy z Warszawy Centralnej, Warszawa Wschodnia, Otwock, Pilawa, Dęblin, Puławy Miasto, Nałęczów, Lublin, Lublin, Lublin Zachodni, Lublin Główny, Świdnik Miasto, Rejowiec, Chełm Miasto i do Chełmu. No długo. To będzie dwie i pół godzinki.
Dwie godziny czterdzieści cztery, czterdzieści cztery minuty.
Dwie godziny czterdzieści cztery, no poprawnie.
czterdzieści, no cztery. No.
No właśnie.
Prawie trzy.
To będzie trochę czasu. To fajnie, o, jedzie. To będzie ciekawe miejsce, bo będą fajne pociągi zagraniczne. sto pięćdziesiąt dwa wagon.
dwa tysiące trzy, to już dwadzieścia dwa lata wagon ma.
A modernizowany był w tamtym roku, tak?
Dzień dobry, witam Państwa w pociągu dwanaście sto relacji Warszawa Zachodnia Chełm.
Mhm.
Zbliżamy się do stacji Warszawa Wschodnia.
Warszawa Wschodnia.
Będzie dużo ludzi wsiadać na składu pewnie.
No, dużo będzie w tym pociągu, bo to wszystko w stronę Ukrainy, więc dużo będzie.
Mhm.
To tak naprawdę niedaleko jest już przejście graniczne i będzie można podjechać sobie jakimś tam do Kowla.
Mhm.
Nie ma automatu, chciałam sobie coś kupić.
Zabrali, no.
Bo takie bez automatu, no trudno. Taki trochę bezużyteczny. A, no tak, bo tu rowery i tak dalej, wózki, coś tam, nie?
Lublin. Taki przedział mamy.
Trzy.
Taki mamy przedział. Pojechał teraz Lublin, jesteśmy w Lublinie i teraz i pojechał dopiero ukraiński pociąg z Kijowa do Warszawy, a my będziemy inne pociągi ukraińskie oglądać. Do Lublina dużo osób jechało i dużo powysiadało i nie ma.
Mhm, tak.
Sami jesteśmy.
Ale widać, bo ten ukraiński to widać, że coś opóźnione, bo ze trzy chyba czy cztery tylko były te, te ukraińskie, w ogóle zawsze siedem jest, czy sześć.
No właśnie.
Bardzo mało było, dlatego pewnie opóźniony. Cztery z Dorohuska, no.
Czyli mogli podłączać te wagony.
Pew, ta, pewnie popsute. czterdzieści trzy minuty opóźniony aż pojechał.
No.
Z Dorohuska, a tu był dwadzieścia cztery, od akurat o ósmej, około ósmej trzydzieści był, to i pojechał.
Mhm.
O, koziołek.
Co to jest za pociąg?
Koziołek.
Koziołek? Koziołek do Poznania. Lublin, Poznań. O, ja pamiętam, że byliśmy tu w Lublinie właśnie. I ja tutaj przyjechałam na cebularza i on był taki dobry. <laughs> No szkoda, ale następnym razem wysiądę w Lublinie. A w Chełmie może też jeszcze będą cebularze. Lublin to jest taki ciekawy nawet, yy, ciekawe miasto takie. Ja byłam w Lublinie tylko raz. I do Chełma też. Oj, zobacz, jakie fajne graffiti czy coś tam takie, nie? Na, na budynkach. Takie no, rozbudowuje się trochę Lublin.
O, Biedronka tam jest.
No.
Witam Państwa w pociągu dwanaście sto Chełmianin z relacji Warszawa-Chełm.
I wysiądziemy w Chełmie.
Przypominam władz w zakresie palenia wyrobów tytoniowych Papierosów elektronicznych.
I pójdziemy y, coś spróbować. Co w Chełmie można zjeść? W Chełmie
Najbliższy rozkładowy postój, stacja Świdnik Miasto. Wszelkie dodatkowych informacji udzielimy osobiście. Przedział konduktorski znajduje się w wagonie numer dwanaście.
na pewno może jakaś, może kawa dobra, albo coś dobrego, albo może pączki jakieś dobre, albo coś takiego bym zjadła. Coś tuczącego.
Szanowni Państwo, informujemy, że
Jesteśmy Świdnik Miasto i dwa kilometry stąd jest port lotniczy Lublin. Nie leciałam jeszcze z Lublina i chyba nie opłacałoby się trochę czas tracić, nie? Żeby tu jechać, żeby...
Mhm.
To pewnie dużo lotów nie ma, większość jest z Warszawy. No ale jakieś są, na pewno. Jakieś takie niedalekie, jak z Modlina pewnie.
Na pewno.
To nie wiedziałam właśnie, że tutaj, myślałam, że bardziej tam od Lublina.
Mhm.
Nie? A to tutaj przy Świdniku.
W Świdniku jest. No, nazywa się Lublin, a jest w Świdniku lotnisko.
Mhm. No bo to, no może, no bo to łatwiej powiedzieć Lublin, bo większe miasto, nie?
Tak jak te, tak jak lotnisko jest Warszawa Radom. Gdzie Warszawa, gdzie Radom.
Tak, no właśnie, Warszawa Radom, żeby, żeby ludzie po prostu kojarzyli, że to jest bliżej Warszawa, a nie na przykład Wrocław Radom, nie?
No, no.
Bo ja już bym skołowana była. Wrocław Radom, czy nie wiem, Wrocław Kraków, nie?
Mhm.
<laughs> No to wiadomo, że...
No tak.
Tak, Chełm jest ile od Białorusi to ze czterdzieści kilometrów, a od y, dwadzieścia kilometrów do granicy ukraińskiej. No to, y, to co to? Y, dziesięć piętnaście minut, tak.
Tak, bardzo blisko, no. Przy...
dziesięć piętnaście minut do, do granicy y, jakimś tam autobusem, czy nawet pociągiem można podjechać, bo są z y, Ukrainy, jeżdżą pociągi.
Mhm. Tak.
I ja później nagram jakieś fajne pociągi, które nie przyjeżdżają do Warszawy. Trzeba pojechać gdzieś tu w te okolice do Chełma, żeby, no, żeby te pociągi zobaczyć, nie?
Tak.
Już. Na pewno, no Polska tak jest rozbudowana w te tory, wszędzie można dojechać, nie?
Tak.
Tam, tam jest te gdzieś lotnisko.
A, ten, może jest pociąg na lotnisko jakiś taki.
Tak, jest, jest Lublin Airport, jest ta stacja. Tam gdzieś te, co te kominy, to tam gdzieś jest lotnisko.
No właśnie. A, to tam. No, a zobaczymy w Chełmie te pociągi, bo będzie y, za godzinę jakiś tam y, do Dorohuska, tak?
Mhm.
I później jeszcze gdzie będzie jechał? Kowel?
Gdzieś Dnipro.
A, to jeszcze gdzieś tu. Jest jeszcze trochę pociągów. Zobaczymy.
Świetnik Wschód.
Wiesz, ludzie z okolic tutaj y, Lublina, czy Chełma, czy gdzieś tutaj okolic, y, a nawet z Ukrainy, mogą tutaj z Lublina też latać, bo są jakieś tam loty.
No na pewno. No.
Po co będą do Warszawy jechać z torbami, jak można w, w Lublinie wsiąść w samolot, y, w tym, w Chełmie, znaczy chciałam powiedzieć, y, co takiego jest tra- jakiegoś tradycjonalnego do jedzenia, jak y, na przykład chodzi mi o takie, wiesz, coś jak w Lublinie jest y, cebularz, to w Chełmie na przykład, nie wiem, bułka, jakaś drożdżówka albo coś, no nie wiem co, nie znalazłam nic. Nie wiem. Poszukamy, zobaczymy. Chyba że jakieś wypieki takie z Chełma, to wiesz, każdy region ma inne wypieki.
No tak.
Jak ja lubię na Dolnym Śląsku bardzo pieczywo. U nas tak nie robią takiego, do... no chociaż są takie piekarnie, bo ja chodzę do tej piekarni, ale tej co lubię. Ale Dolny Śląsk ma taki, jak ja przyjadę, wiesz o co chodzi, nie? Tam. I zjeść takiego chleba dobrego, nie? Każdy tam region coś ma dobrego. Takie fajne stacje jak gdzieś na Dolnym Śląsku mi się kojarzą właśnie takie. Zobacz.
Perony takie niskie.
No takie właśnie tak, takie trochę w ogóle ładne regiony tu są. Ja jeszcze tu nie byłam, pierwszy raz. Bo ja jechałam do Rawy Ruskiej, to było y, Hrebenne tamtędy. A tutaj jest inne to przejście. Więc y, tędy nie jechałam jeszcze. Miałam powiedzieć właśnie, że te, tutaj te stacje to są takie podobne do tych ukraińskich małych, takich właśnie, no to rzeczywiście, że y, jest dużo podobieństw. Chełm miasta, widać, że tak miasta to nie za bardzo. Co? Nie widać miasta. Chełmianin. Jesteśmy już tu. Jeszcze jedna stacja.
Stacją końcową pociąg kończy bieg. Prosimy o opuszczenie składu pociągu. Do widzenia.
Chełm, koniec. Koniec przejazdu. Są pociągi. Hmm. Pasażery. Pociąg do Kijowa, przez Kijów. No.
Mhm, mhm, siada, no.
A dużo wsiada, słuchaj.
No.
My też chyba wsiądziemy, co? Idziemy do kasy zapytać, yy, ile kosztuje bilet. I z chęcią bym się przejechała do trochę dalej tam gdzieś. Do Dnipra.
Albo do Kijowa też mogą jechać.
I do Kijowa też, no wiadomo, nie? Zobacz, jak dużo leci. Nie wiadomo, czy to są... Kto to jest. Nie interesuje mnie, kto to jest, ale dużo ludzi idzie.
Bardzo dużo.
Mhm. Nie można y, sobie tak stanąć swobodnie, bo przeszkadzamy, nie? Za mały peron jest.
Mhm. <laughs> No. I tak szeroki jest.
No. Pociągi, których nie ma w Warszawie.
Mhm.
Tylko tutaj. Tu już nie przy, przyjeżdżają do Warszawy takie pociągi.
No nie, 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 nie. To stąd tylko do, he do Chełma tylko.
Takie wagony w ogóle. Tak, z Chełma do Dnipra i tak dalej. Przez Kijów i w Warszawie tyle wsiada. I w Chełmie tyle wsiada.
Mhm.
Czyli można powiedzieć, że pociągi z Warszawy yy, wcale nie na Ukrainę są zapełnione i oni się tu przesiadają.
Mhm, mhm. To jest, to jest takie jak na przykład Rawa Ruska, że w Rawie się da się przy do Lwowa przesiąść, tak?
Tak.
A tutaj da się przesiąść do Kijowa i do tego Dnipra z Chełma, z Chełmianina.
Tak, ale do Dorohusk tak samo.
Mhm.
Jest jeszcze trochę połączeń innych.
Mhm.
Są szerokie tory, widać nawet. Tak, to są szerokie tory, widzisz?
No, są szerokie, no.
Czyli w Chełmie na jednym peronie są wąskie tory i szerokie tory, czyli ukraiński pociąg już jest na szerokich torach.
Znaczy jak już jak, na, jak za granicą, jak na Ukrainie.
Tak, czyli Rawa Ruska ma tak samo.
Że właśnie y, obok są, na tym samym peronie. Idziemy zobaczyć. No, my jechaliśmy tym kombo właśnie.
Można
Mamy wagony takie szaro, niebiesko-żółte, a później mamy wagony szerokotorowe, e, takie granatowe z białym paskiem, dwoma paskami.
Mhm.
I mamy jeszcze taki biały jest z granatowym paskiem. Czyli takie są różne. Chełmianin odjeżdża już.
O, z klimą wagon nawet, nie?
Który? Z klimą? O! Taki troszkę lepszy wagon. Znaczek ukraiński. Całkiem inne wagony niż do nas przyjeżdżają. Bo, no bo do nas nie, przyjeżdż- nie przyjadą szeroko, wiesz, szeroki ten rozstaw. Tylko wiesz, wąskie.
Podobało się?
Wyszliśmy z tego dworca takiego, jak to on się nazywa, taki zastępczy, tymczasowy.
Tymczasowy.
Coś tam bagaże, kantor.
Kantor.
Mamy Biedronkę jakąś. Co tutaj dalej jest? Jakieś różne sklepiki, apteka. Takiego cebularza to ja nigdy nie widziałam. Patrz, nawet w Lublinie.
No. Się nie zmyślał.
W Biedronce taki cebularz w Chełmie. To, do, to już do Lublina.
To takiego to ja nie widziałem.
Nie wysiadamy w Lublinie, tylko przyjeżdżamy do Chełma następnym razem na cebularza. Patrz, jakie duże.
Wiem.
Mutanty. Kosztuje
Trzy, trzy, trzy.
trzy trzydzieści pięć.
To i tak tanio.
Ale zobacz, jaki wielki. Ja lubię. Mówiłam w pociągu o tych cebularzach z Lublina. A może to są z Lublina?
Pięć kilogramów na konto Moja Biedronka.
Duże. Takie wielkie, wiesz.
Oferta nie dotyczy sklepów z ladą tradycyjną.
No dobra.
I to dobre powody, by po najlepsze promki iść do Biedronki.
Najlepsze promki.